Siemanko YouTube, dwie sprawy na początek. Jedna, mam nadzieję, że oglądaliście ostatnio pierwszy odcinek Przetrenowanych. Jak to wychodzi, jutro powinien wyjść następny, jeżeli się podobało. Druga sprawa, chciałbym na <laughs> mojego vloga zrobić Q&A, więc jeżeli macie pytania do mnie na jakikolwiek temat, czy to z treningiem, suplementacją, dietą, czy jakimiś tam innymi rzeczami pobocznymi, które może widzieliście gdzieś tam u mnie, czy na Instagramie, czy na YouTubie i coś Was, powiedzmy, no, zastanawia, no to piszcie w komentarzach pytania. Ja jeszcze wrzucę też pewnie na Instagram taką storkę, gdzie poproszę również o pytania. Jeżeli się tego troszeczkę uzbiera, no to następny odcinek vloga zrobimy w troszkę innej konwencji. Także zobaczymy. Ale chciałem dzisiaj pokazać, jak jem w dzień nietreningowy, ponieważ no znowu się troszeczkę pozmieniało. I teraz tak, posiłek numer 1. Dwa jajka u mnie w formie sadzonego, lubię po prostu, takie podsmażone. Mamy borówki, mamy kleik albo płatki ryżowe 50 gramów. Owsiane, ok, płatki owsiane i izolat chyba 40 gramów, borówek pewnie w okolicach 150. Także ja sobie to zjadam i widzimy się w następnym posiłku. Dobra, jeszcze zanim Wam pokażę drugi posiłek, to powiem odebrać sobie paczkę, bo znowu zrobiłem sobie prezent taki treningowo, w sumie Krav Magowy, bo buty docelowo kupione na Krav Magę, ale coś czuję, że na trening siłowy też sobie je ponoszę. Naprawdę spoko. Zaraz przymierzam, zobaczymy, jak leżą. No i mamy ten następny posiłek. Normalnie powinien być tutaj indyk, ale zachciało mi się krewetek, a była jakaś promka w Biedronce. Tak więc mamy tutaj kaszę gryczaną. Ostatnio jakaś zajawka wpadła, takie coś a la leczo, czyli to jest papryka, pieczarki i cukinia. I do tego właśnie wpadają krewetki, bardzo dawno nie jadłem. No i trzeba tutaj powiedzieć, że Kinga się wspięła, bo no, <laughs> nie lubi krewetek, jej to śmierdzi, a stwierdziła, że będzie taka dobra i mi zrobi, także propsy. A ja już sobie szykuję też jedzenie na jutro, część rzeczy poszykowane, część się robi, także wstawiam to do mikrofali, popiję sobie kolą, no i lecimy. Dobra, szybka nagrywka trzeciego posiłku, bo jestem w robocie. Mamy wołowinę 275, to co tu pływa to jest olej z orzechów makadamia chyba 10 i po prostu to leczo, co zwykle odgrzewam, zjadam i lecę dalej z robotą. O, siemanko, mamy czwartek. Oczywiście zapomniałem nagrać dwóch ostatnich posiłków wczoraj. No, bo byłem też w pracy, potem zanim wróciłem i tam w ogóle się poogarniałem, to już było też naprawdę bardzo późno. Ale w sumie jeszcze jutro będę miał też posiłek Dzień <laughs> nietreningowy, więc może uda mi się dograć te dwa posiłki. No a teraz w sumie no wstałem, jest godzina 5, prawie 20. Będę jadł posiłek przedtreningowy. Właśnie się grzeję i będę leciał robić sobie trening pull. Dzisiaj też zaczynam dzień od treningu, we wtorek też tak było. Ze względu na to, że trochę później zaczynam treningi personalne. Pokażę Wam jeszcze od razu, co jem. W sumie no, nagi to co zawsze. No to mam kleik, banan, izolat, masło migdałowe. Nie jest tego jakoś tam dużo, ale chyba 120 gramów węglowodanów dokładnie, 40 białka i 10 tłuszczy. Także ja sobie zjadam i lecę robić ten trening, który dla Was nagram.
Siemanko, witam Was na moim treningu pull. Jako pierwsze, jak zawsze, było uginanie na mięśnie dwugłowe, tym razem robiłem leżąc, ale pokazuję Wam tutaj moje hip thrusty. Seria pierwsza to taka główna, 10-12 powtórzeń, założone 72,5 kg, czyli jak na ten hammer przyznam, że naprawdę sporo. Tyłek czuć, więc wszystko jest jak być powinno. Powiem Wam szczerze, że no chętnie wskoczyłbym już na sztangę, ale poczekam do nowego planu, bo możliwe, że coś się zmieni. No a tamte ciężary przeważnie są o wiele większe. Później wskoczyłem sobie na wiosłowanie, na hammerze, oburącz, ręka idzie wąsko. Tutaj mam 55 kg na stronę, zakres taki mniejszy, bodajże 6-8 powtórzeń. No nie jestem tu już w stanie za bardzo dokładać, jak już to ewentualnie powtórzenia, a jest to już tak totalnie na skraju, żeby wywalczyć po prostu naprawdę duży ciężar. Następnie dalej trening grzbietu, ściąganie w podchwycie wyciągu górnego. Ręce prowadzę dosyć wąsko, staram się to robić mocno do podłogi. Dzięki paskom no, nie czuję tego przedramienia, tego chwytu, więc wszystko na szczęście idzie w plecy. Tutaj to wygląda troszkę tak, jakbym no, nie ściągał do końca za nisko i robię to trochę na wysokość brody, aczkolwiek w rzeczywistości no, staram się minąć przynajmniej brodę, żeby te łokcie poszły naprawdę głęboko w dół. Potem tył barków, czyli to, co już wiele razy pokazywałem, takie klasyczne odwodzenie leżąc na ławce, odwrócone rozpiętki, zwał jak zwał, na ten tył barków i potem dobijam sobie to takim szerokim wiosłowaniem. Powiem Wam szczerze, że u mnie z tym tyłem barków jest o tyle fajnie, bo było to też widać na poprzednim nagraniu przy ściąganiu. Na szczęście ten tył barków ma jakiś tam swój rozmiar, ma swój wygląd, a poza tym naprawdę bardzo dobrze czuję, nieważne co robię, czy to jest linka, czy to są hantle, czy to jest odwrócony butterfly, nieważne, ważne, że wchodzi jak należy.
Potem biceps, uginanie ramion z drążkiem łamanym z wyciągu dolnego. Tu akurat zmieniłem maszynę, znaczy wcześniej już na niej robiłem, ale czy też bramę, więc czasami ciężej to jest z doborem obciążenia, aczkolwiek no staram się wtedy, jeżeli trafię w zbyt mały ciężar, to po prostu dobić na tyle powtórzeń, ile mogę i wykonuję to w 3 seriach. I ostatnie ćwiczenie przed zrobieniem brzucha. Brzucha oczywiście nie nagrałem, ale możliwe, że zrobię to niebawem. Mamy uginanie młotkowe, siedząc, oburącz, 3 serie po 15-20 powtórzeń, czyli taki naprawdę dosyć wysoki zakres na tak zwaną pompkę, na dobicie już tych bicepsów. No, jak widać, na szczęście bicepsy też jakoś tam wyglądają, więc sprawdza się to u mnie nawet w takim bardzo wysokim zakresie powtórzeń.
Siemanko, mamy czwartek, 18 lipca. Pierwsza sprawa, byłem w Gymshopie znowu, bo zawsze jest tak, że zapomnę coś wziąć, zamówić, albo tam jak Kamil robi zamówienie, to ogarnąć. I potem i tak muszę jechać, i tak muszę jechać, więc szybciutko pokażę Wam, co tam sobie wziąłem. Spray do psikania. Prosta sprawa, żeby to tłuszczu było mniej. Korzystamy z białek jaj, na przykład naleśniki, omlety i takie rzeczy. Co tu jeszcze? NAC. Ja akurat stosuję 3 tabletki rano, 3 tabletki wieczorem, tam około 600. Cynk, bo już mi się też powolutku kończy. I najważniejsza w zasadzie sprawa, omega. Wziąłem taką dużą, troszeczkę tego jest ponad 200. To jest Seven Nutrition, jest całkiem spoko. Kinga też bierze, więc może by się za szybko nie zużyło. Także na kod SYLWETKOWIEC do Gymshopu macie oczywiście zniżkę. I sprawa numer 2. Kizi, mizi, kizi, mizi. Rysia nie będzie brała, ale muszę sprawdzić, czy jakość jest dobra. Ale jeszcze druga sprawa. Otóż, moi drodzy, jest nowe wsparcie. Dostałem ciuchy z firmy Deadlift. Spodenki, koszulki, przeróżne rzeczy. I ogólnie też na kod PRZETRENOWANI15 macie zniżkę do sklepu. To jest nasze wsparcie, jedna z tych fajniejszych firm, fajniejszych, wszystkie są fajne, z tych firm, które będą nam pomagały i wspierały kanał Przetrenowani, z czego się niesamowicie cieszymy. Także korzystajcie, zamawiajcie, bo jeżeli chodzi akurat no, o suplementy, tak jakby wiadomo, sklep numer 1 w Polsce, wiadomo. A jeżeli chodzi o ciuchy, no to osoby, które mnie znają albo śledzą dłużej, to wiedzą doskonale, że dosyć dużą uwagę przykuwam do ciuchów i byle czego bym nie założył. Także naprawdę spoko jakość, fajne stylówki. Mogę Wam nawet zdradzić, albo dobra, w sumie nie będę zdradzał, ale będą też nowe wzory. Będą trochę też związane, powiedzmy, z kanałem, ale nie będę na razie mówił, o co chodzi.
Więc warto sobie zaglądać. Siemanko, mamy piątek. Oczywiście ostatnio zapomniałem Wam nagrać ostatnie dwa posiłki, więc jako że dzisiaj też dzień nietreningowy, no to nadrabiam. Czyli posiłek numer 4 to pieczony łosoś i do tego takie powiedzmy leczo i w zasadzie no nic innego. Także zobaczymy się jeszcze przy kolacji. Dobra, i tak wygląda moja kolacja w dzień nietreningowy. 20 gramów masła migdałowego, 100 gramów kleiku, nie kleiku, płatków ryżowych, 60 gramów izolatu i do tego jakieś 150 gramów borówek. Także tak wygląda mój dzień jedzenia w dzień nietreningowy. Siemanko, po raz kolejny mamy niedzielę, a rozładował mi się zegarek, nie wiem, który dzisiaj jest.
22.
22? Nie, czy 21?
22. Drugi? Drugi.
Nieważne, jest niedziela. Godziny wieczorne, zaraz będzie chyba 21:30. W tym tygodniu przyszła do mnie jeszcze jedna paczka, otóż paczka z Peptomedu, ale w zasadzie dopiero wczoraj odebrałem, a też no, nie miałem czasu gdzieś tam zajrzeć, więc pokażę Wam, co przyszło, bo w zasadzie przyszły też nowości. Pierwszy fragment. Ja akurat teraz stosuję między 500 a 700, to jest chyba mikrogramów dokładnie. Jest też drugi, akurat wziąłem sobie dwa. Już chomikowałem w zasadzie nawet w momencie, kiedy byłem na masie. Dobra, a tutaj zanim rozpakuję. To jest woda bakteriostatyczna. Ogólnie wolę to niż NaCl, bo można sobie otworzyć, to sobie stoi w lodówce, nic się z tym nie dzieje. Kiedyś miałem taką historię z NaCl, że otworzyłem, a potem głupi brałem to jeszcze i porobiły mi się stany zapalne. Ale najważniejsze, co chciałem pokazać, kardaryna z Peptomedu. Także popularne GW. Super sprawa, bo ja stosuję w zasadzie cały czas, niezależnie od tego, czy masa, czy redukcja. Super sprawa naprawdę, bo gdzieś tam go trzeba zamawiać z innych firm, a teraz jakby mam pewnioczka. Także pamiętajcie, że z kodem SYLWETKOWIEC macie oczywiście rabat. SYLWETKOWIEC 10 dokładnie. Dobra, tak poza tym w sumie dogrywam tylko końcówkę do tego vloga. Widzieliście trening, widzieliście dzień nietreningowy, jeżeli chodzi o jedzenie. Co mi tam jeszcze? Chyba buty mi przyszły w tym tygodniu. No i paczkę od Peptomedu. W zasadzie tak naprawdę tyle. No nic takiego szczególnego się nie działo. A przepraszam, działo. <laughs> W czwartek wpadł pierwszy filmik na przetrenowanych. W zasadzie naprawdę super sprawa, bo teraz jak to nagrywam, jest w okolicach 900, więc myślę, że do 1000 niebawem to dobiję. Subów troszeczkę wpadło. Taka ciekawostka, będziemy mieli też dwóch montażystów, którzy będą z nami działali, więc filmy będą jeszcze bardziej profesjonalnie zrobione, co bardzo, bardzo cieszy.
No następny odcinek oczywiście w czwartek o godzinie 18, jeżeli chodzi o vloga, środa 18, a jak dobrze pójdzie, to może za 2-3 tygodnie zaczniemy wrzucać na przetrenowanych 2 odcinki w tygodniu i to by był już dla mnie naprawdę super sztos, żeby jeszcze częściej i powiedzmy bardziej regularnie w zasadzie wrzucać filmy na kanały YouTube. Dobra, myślę, że to było w zasadzie na tyle. A, przypominam jeszcze o tym, o czym mówiłem na początku, czyli jeżeli ktoś ma ochotę zadać mi pytanie, zapraszam do komentarzy. Pewnie jeszcze wezmę jakieś tam pytania z Instagrama i po prostu w następnym odcinku, jeżeli się uda, to zrobię vloga w formie Q&A. Także zaglądajcie do poprzednich filmów i widzimy się w następnym odcinku.